I wtedy miałam takie oh my god, oh my god, oh my god. Czy pani mnie zna? <laughs> Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj to będzie bardzo intymny film, niełatwy dla mnie i chciałabym ostrzec osoby, które mają też, toczą swoją walkę z jedzeniem, z wyglądem, z postrzeganiem swojego ciała i jakby jest to dla nich trudny temat, to myślę, że może nie musicie tego oglądać. Ja nie jestem żadnym specjalistą, po prostu chciałabym opowiedzieć, co ostatnio dowiedziałam się o sobie i co mi bardzo pomogło, bo może akurat komuś też to będzie jakiś trop dla kogoś. O! Zapraszam. Jestem bardzo emocjonalną osobą, dlatego też unikam różnych sytuacji takich ryzykownych, ekstremalnych, dlatego że dla mnie nawet dzień w domu to jest bardzo dużo. <laughs> Bardzo dużo się zawsze dzieje w moim świecie wewnętrznym. Co ja przeczytam, co usłyszę, co obejrzę, z kim się spotkam, z kim porozmawiam, to jest zawsze dla mnie bardzo dużo emocji. I pozytywnych, i negatywnych. Co prawda słyszałam, żeby nie nazywać emocji pozytywnymi i negatywnymi, tak? Prawda, nie wartościujmy, to tylko emocje, ale wiecie, co mam na myśli, kiedy o tym mówię, tak? Czyli na przykład z jednej strony to jest dużo radości, to jest dużo ekscytacji, a z drugiej strony to jest też dużo jakichś zmartwień, po prostu bardzo dużo zawsze we mnie się dzieje. To jest ważne. W okresie gimnazjum i na początku liceum jadłam często za dużo i często niezdrowo. Miałam wtedy też bardzo poważne problemy z akceptowaniem swojego ciała, a nie miałam jeszcze żadnych narzędzi, żeby jakoś to rozumieć w ogóle, a co dopiero jakoś działać. Ja wtedy nie myślałam, że no nie wiem, można iść na terapię na przykład. W ogóle. To jest ciekawe, bo teraz takie rzeczy wydają mi się oczywiste, ale wtedy w ogóle. Ja w liceum miałam taki moment, kiedy zdałam sobie sprawę z tego, że po prostu moje życie zmierza donikąd, dlatego że przez większość czasu siedzę w domu tak bardzo zakompleksiona, że przez te kompleksy wielu rzeczy nie robię i że właśnie uciekam bardzo w to jedzenie. I wtedy na tamten moment, co tylko mogłam zrobić dla siebie, to zrobiłam. Zaczęłam się w ogóle jakkolwiek edukować w jedzeniu, zaczęłam jeść zdrowiej, zaczęłam się przede wszystkim ruszać w ogóle po raz pierwszy w swoim życiu wtedy zaczęłam się ruszać. No też wiadomo, bardzo dużo też takich toksycznych w drugą stronę było w tym zachowań, że tak jakby bardzo chciałam chudnąć, dopóki chudłam, to jakby było coraz lepiej. No ale to jest w ogóle na inny <laughs> film tak naprawdę temat. No i wtedy polubiłam w ogóle wiele zdrowych produktów, których wcześniej w ogóle nie lubiłam i to moje jedzenie się stało o wiele lepsze. Przeprowadziłam się potem do Warszawy I przez jakieś tam 4 lata generalnie było ok, jeżeli chodzi o moje jedzenie, moje ruszanie się. Tak było czasami więcej niezdrowego jedzenia, czasami więcej zdrowego jedzenia, więcej ruchu, mniej ruchu, różnie, ale ogólnie zawsze tak zupełnie w porządku, żebym mogła być taka zdrowa fizycznie, psychicznie, ogólnie git, git, było git. No i koronawirus. Zaczął się koronawirus. Bardzo dużo zaczęłam jeść niezdrowego jedzenia. W momencie, kiedy jakby wiecie, wielkie hashtag zostań w domu. <laughs> Zostałam w domu i praktycznie co wieczór jadłam sama jakąś paczkę chipsów, paczkę chrupek, bardzo dużo, bardzo dużo fast foodów zaczęłam jeść. I miałam takie, co się dzieje? Czy wróciło moje uzależnienie od niezdrowego jedzenia? No bo tak wcześniej sobie pomyślałam, że chyba wcześniej to chyba było to. Tak miesiące mijały, ja w tym roku dużo przytyłam, ale jakby to znowu <laughs> jest zupełnie na inny film. Jest to w porządku, ale nie potrafiłam wrócić na te tory, gdzie jest więcej tego zdrowego jedzenia. No i tak miesiące mijały i na TikToku, uwaga, tak, proszę Państwa, w grudniu natknęłam się na taki profil, oczywiście scrolluję sobie, pewnie była jakaś noc, i zobaczyłam panią, która mówi tak: Cycle of emotional eating. Masz jakąś emocję, nie potrafisz sobie z nią poradzić, jesz. Przez chwilę jest lepiej, za chwilę zaczynasz się obwiniać o to, że zjadłeś za dużo, zbyt niezdrowo i w ogóle może i czasami niepotrzebnie. I potem znowu te emocje, z którymi próbujesz sobie jakoś poradzić, znowu jesz. I wtedy miałam takie oh my god, oh my god, oh my god. Czy pani mnie zna? <laughs> I to był ten moment, kiedy uświadomiłam sobie, że jestem tak zwanym emotional eater. Nie wiem do końca, jak to powinnam mówić po polsku. Jestem osobą, która swoje emocje łagodzi, kontroluje, reguluje za pomocą jedzenia. Cześć, to ja Weronika z przeszłości, ale Weronika z przyszłości względem tej Weroniki, która nagrywała tego vloga. W tym miejscu wyłączył mi się dźwięk, wyłączyło mi się nagrywanie dźwięku i mam tylko dźwięk z aparatu. Ale to, co powiedziałam, ja nie mogę tego powtórzyć, bo to wszystko było bardzo szczere i autentyczne. Po pierwsze, ja nie jestem emocjonalnie gotowa na to, żeby to powtórzyć. Po drugie, to nie będzie już takie prawdziwe, więc dalej będzie trochę inny dźwięk i bardzo proszę o wybaczenie. Dziękuję. Pani na Instagramie nazywa się cupofmel i ma napisane, że Ma 13 lat doświadczenia w pomaganiu ludziom w naprawieniu ich relacji z jedzeniem. Tak to jest napisane. Ja kobiety nie znam, <laughs> więc no nie wiem, ale napisane w internecie, więc możemy z tym <laughs> polemizować, że pani ogólnie zajmuje się naprawianiem relacji z jedzeniem. Po prostu w tym momencie, jak zobaczyłam tego TikToka, to ja zrozumiałam w ogóle moje całe życie. <laughs> Zrozumiałam, co się działo przez całe moje życie. Że ja tak bardzo reguluję swoje emocje jedzeniem. I dopóki nie było jakiegoś, wiecie, tak ogromnego stresu, jakiegoś napięcia, dziwnych emocji związanych z tym covidem, tak? Bo to już naprawdę, to były emocje, które jakby nie zdarzają mi się na co dzień. Dopóki one się nie zdarzyły, no to jakby ja tego nie zauważałam, że to jest dokładnie to, bo to mi nie ułatwiało życia ogólnie, ale to też nie sprawiało, że bardzo na co dzień to było widoczne i bardzo mi przeszkadzało. To było takie, no w sumie jak jem pewne konkretne rzeczy, to tak zawsze nazywam, że to jest ten mój comfort food i że ja tak tego potrzebuję. No faktycznie tak trochę sama nie umiem się w tym odnaleźć, czy to jest okej, czy to nie jest okej, bo z jednej strony bardzo tego pragnę, jest przez chwilę bardzo dobrze, a potem jest gorzej, jakby o co chodzi. Wiedziałam, że moja relacja z jedzeniem, coś jest nie tak, ale nie było tego bardzo konkretnie nazwanego. No i właśnie dzięki temu covidowi to wzmożyło się bardzo, bo ja nie wiedziałam, jak mam sobie poradzić z tą nową sytuacją. Na samym początku ja to trochę wzięłam na takie przeczekanie, no ile to będzie trwało? 2 tygodnie, miesiąc? No to przez 2 tygodnie można chyba właśnie zamknąć się tak w tych swoich sposobach na lepszy jakiś tam nastrój, powiedzmy, na uspokojenie się. No ale to nie trwało <laughs> tak krótko, to trwa bardzo długo. I właśnie to uwypukliło mój problem. Co ciekawe i co w ogóle jest wspaniałe, kiedy tylko nazwałam to, to znaczy jakby ktoś to nazwał i ja pomyślałam, oh my god, to dokładnie jest to. Od tego momentu połowa tych sytuacji, kiedy ja mam w sobie dużo emocji i uspokajam się jedzeniem, automatycznie było chyba, jest, ja nie wiem, jakoś o połowę mniej. Tak automatycznie. Tak jakby coś mi się przestawiło trochę w głowie, kiedy ja dostałam tę nazwę, kiedy ja zrozumiałam w końcu, co się ze mną dzieje. To tak, to zrozumienie mnie uspokoiło.
I automatycznie połowa takich sytuacji odeszła. Ale to nie znaczy, że jakby problem oczywiście sam zniknął, a ja chcę sobie nad nim pracować i oglądam sobie panią Mel dalej. <laughs> I pani Mel ma też tam takie treści, na przykład jak rozróżniać ten głód fizyczny od takiego głodu emocjonalnego. I faktycznie to jest rzecz, która mi pomaga. Ja teraz nagle wszystko w ogóle dzielę na dwie porcje, bo okazuje się, że ja się najadam trochę wcześniej niż zawsze. Bo zawsze jak już coś jadłam, to już tak, to już tak dalej. Byłam w takim trochę jakimś ciągu, że muszę coś tak dojeść, a teraz mam tak, już jestem najedzona. Tu jest na tym talerzu połowa tego dania, które uwielbiam, ale ja mogę po prostu je schować do lodówki i zjeść sobie tę drugą połowę na kolejny posiłek. Czuję się lepiej fizycznie. Też bardzo fajnego TikToka miała pani Mel na temat tego, że powiedzmy można sobie podzielić tam bodajże od 1 do 10 takie poziomy od głodu do przejedzenia. I że warto jest pilnować, żeby zawsze być sobie w jakimś takim środeczku, nie? I ja sobie zdałam sprawę z tego, że moje żywienie często wyglądało tak, że po prostu zjeżdżałam do jakiejś jedynki, dwójki, takiego głodu, że aż bolał mnie brzuch z głodu, bo cały dzień robiłam coś, uczyłam się, pisałam, nagrywałam, bla, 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 bla i nie było czasu, żeby coś przygotować. I potem w tym głodzie po prostu dużo, dużo jedzenia, po prostu od jedynki prosto do tej dziesiątki. Często zamawianie gotowego jedzenia, dlatego że jak już doprowadziłam się do tej jedynki, no to już jakby nie myślałam o tym, że o, a teraz zajrzę sobie do lodówki, co ja tutaj mam i sobie przygotuję, tylko miałam takie już proszę szybko <laughs> przyjechać tutaj i dać mi to jedzenie. Albo brakuje mi czegoś, co bym chciała zjeść. Nie mam tego w lodówce, ale już jestem taka głodna, że to już nie ma czasu, żebym ja sobie poszła i kupiła to w sklepie. Też pani Mel, <laughs> w ogóle śmiesznie, pani Mel. Też pani Mel mówiła o tym, że jakby to nie chodzi o to, że jednorazowe takie wydarzenie, że masz sobie dużo emocji i zjadasz coś i jakoś tam się uspokajasz, że to jednorazowe wydarzenie jest jakieś złe, nie? Po prostu problem jest wtedy, kiedy to jest jedyny, główny i dominujący sposób na to, żeby radzić sobie ze swoimi emocjami. I ja widzę to u siebie, że naprawdę u mnie zawsze, zawsze to zdecydowanie dominujący sposób regulacji swoich emocji. I zrobiłam sobie w ramach tego taką listę. I osoby, które też dostrzegają u siebie taki problem, polecam zrobić sobie taką listę.
Zrobiłam listę 10 sposobów na to, w jaki sposób mogę ukoić swoje emocje. I zaczęłam od takich najprostszych, takich, które mogę jakby najłatwiej mam do nich dostęp, do takich, gdzie jest trochę gorszy dostęp, powiedzmy. I napisałam tam między innymi numer 1, że mogę przytulić siebie. Nie wiem, czy na Was to działa, ale na mnie na maksa, na maksa mnie to uspokaja. W ogóle jakby ja lubię taki ciepły kontakt fizyczny, więc tu mam gdzieś mikrofon, nie chcę dotknąć. Więc naprawdę, o tak, można totalnie tak zrobić. Moja przyjaciółka Hania S. też tak zawsze robi. <laughs> Nawet czasami jak sobie leżę w łóżku, to sobie tak zrobię, jak sobie gdzieś siedzę, sobie tak zrobię. I to redukuje po prostu stres, moje emocje wyciszają się, opadają bardzo. I jakby to jest self-hug, jakby mogę to zrobić w każdej chwili, to zawsze będzie dla mnie dostępne. Co sam sobie napisałam? Przytulenie mojego narzeczonego, przytulenie moich kotków. Oczywiście kotków nie wolno na siłę przytulać, ale wiecie, o co chodzi, to tak w skrócie, tak mizianie kotków. To bardzo mi też pomaga. Napisałam sobie też, że ciepła herbatka, trzymanie w rękach ciepłej herbatki, łyczek ciepłej herbatki to jest coś, co bardzo mi pomaga w sytuacjach, kiedy mam dużo emocji. Też napisałam sobie, uwaga, bardzo ciekawe dla mnie, dlatego że ja nigdy nie grałam w żadne gry. <laughs> A ostatnio kupiłam sobie na Nintendo Overcooked. Kocham tę grę po prostu. I zauważyłam, że takie włączenie sobie tego, jeszcze w tle podcast i nagle przez jakieś 30 minut, powiedzmy do godzinki maksymalnie grania, ja kroję sobie sałatę po prostu na tratwie. <laughs> I nie mam tej wielkiej jakiejś gonitwy myśli, emocji, a co ja mam jeszcze do zrobienia, a na kiedy, a na jutro, a na pojutrze, a co się przed chwilą wydarzyło, a co, a kto coś jak, Nie, wtedy po prostu sobie tnę sałatę na tratwie <laughs> i słucham jakiegoś podcastu w tle. To bardzo mnie też uspokaja. Napisałam sobie tam też, że rysowanie, takie bazgrolenie, nawet sprzątanie też pomaga mi. Myślę, że jest wiele takich osób, którym sprzątanie pomaga właśnie w takim rozładowaniu emocji, wyciszeniu się, ukojeniu. I tak, zrobiłam taką listę i myślę, że jest bardzo pomocna i teraz w tym momencie, kiedy jestem taka, mam te emocje i tego jest dużo i ja gdzieś może myślę o tym przez chwilę, że o, może bym coś zjadła, ale zastanawiam się chwilę, czy ja jestem głodna. I jak okazuje się, że naprawdę nie jestem głodna, to wtedy myślę, okej, to po prostu są te emocje, jakby to chodzi, jakby tak naprawdę ja chcę tylko mieć jakby to wkładanie do buzi i żucie, żeby się uspokoić. To wtedy myślę sobie, okej, spójrzmy na listę, jakie są różne sposoby na to, żeby właśnie uspokoić te emocje.
A po jedzenie sięgam wtedy, kiedy jestem spokojna i kroję <laughs> sobie ogóreczka i robię sobie kanapki. I jakby w ogóle to, czego też uczy mnie pani Mel. <laughs> Pozdrawiam panią pani Mel. To jest takie większe mindfulness w jedzeniu, czyli większa uważność. Czyli kiedy naprawdę przygotowuję to jedzenie, to naprawdę się skupiam na tym, że je przygotowuję. Kiedy je jem, naprawdę się na tym skupiam. I jakby to jedzenie jest ważne. To jedzenie ma sprawiać, żeby mi było dobrze, to prawda, ma być dla mnie zdrowe, ma być po prostu takie... Ma mi robić dobrze, <laughs> a nie ma być czymś takim, co ja gdzieś w jakimś roztargnieniu pochłaniam, nie? I jakby totalnie nazwijcie, że to jest głupie. Ja myślę, że nie. <laughs> Robię sobie czasami taki mindfulness, że naprawdę powącham sobie coś, pocieram <laughs> sobie trochę o twarz i tak doświadczam po prostu wszystkimi zmysłami tego jedzenia, bo po prostu, wiecie, ja się uczę jakiejś... Próbuję przebudować swoją relację z jedzeniem. Zawsze tak miałam i mam tak teraz, jakby widzę to, że moje jedzenie czasami jest takie, że ja idę tam do kuchni, biorę to jedzenie i idąc tutaj na tę kanapę, jakby ja już zaczynam je konsumować. Jak tutaj siadam, to już mam połowę, rozumiecie? Że jakby robię to zupełnie w takim biegu, pędzie, zamiast przygotować sobie ładnie, wziąć, usiąść i wtedy zjeść, żeby skupić się naprawdę, żeby być świadomie w tym jedzeniu, a nie żeby to było taki zapychacz, takie właśnie żucie, co nie? Patrzę sobie tutaj na konspekt, co mam jeszcze dzisiaj do powiedzenia i tak naprawdę zostało mi tylko jedno. I to jest to, że moje życie zyskało zupełnie nową, inną jakość. Bądźcie dobrzy dla siebie. Poznawajcie siebie, szukajcie informacji, szukajcie wsparcia u specjalistów. Naprawdę, naprawdę. Nie bójmy się tego. To jest bardzo ważne. Szukajmy po prostu rzetelnych źródeł. Osób, które mają wiedzę, które mogą nam polecić też jakieś rzeczy do pracy własnej, jakieś książki, jakieś różne kanały na YouTubie, cokolwiek, bo jakby ta wiedza może być przyswajana w różny sposób, może być różnym medium przekazana, ale przede wszystkim chodzi o to, żeby była rzetelna, żebyśmy przez przypadek nie zrobili sobie coś źle, żebyśmy sobie nie zrobili krzywdy. Ja bym nie chciała, żebyście sobie zrobili krzywdę. Ja bym nie chciała sobie zrobić krzywdy. <laughs> Więc przypominam, że ja nie jestem specjalistką. Pani Mel mówi, że jest, ale ona jest panią z internetu. Ja kobiety nie znam, jak <laughs> mówię. Ale miała bardzo pozytywny wpływ na mnie. Przesyłam Wam miłość. Miłość, miłość, miłość. Pa, pa.